Dzień dobry, jestem Anastazja Adamczak ze Szkoły Podstawowej Jagiellończyk z klasy 7A i zapraszam Was dzisiaj do przeniesienia się w nie tak odległą historię, jakby można było pomyśleć, a to konkretnie do czasów, kiedy urodziła się Maria Konopnicka. Maria Konopnicka urodziła się 23 maja 1842 roku w Suwałkach. Wraz z piątką rodzeństwa mieszkali w mieście nad Czarną Hańczą przez pierwsze 7 lat życia. W 1849 roku przenieśli się do Kalisza, gdzie Maria Konopnicka spędziła 13 lat swojego życia. W 59. rocznicę śmierci Marii Konopnickiej postawiono w Kaliszu pomnik autorki Roty, rzeźby Stanisława Horno-Popławskiego. Ustawiono w październiku 1969 roku na skwerze u zbiegu ulic Zubrzyckiego i Ułańskiej, czyli obecnie na Nowym Świecie. W Kaliszu możemy również znaleźć ulicę, która się nazywa Marii Konopnickiej, na osiedlu Adama Asnyka. Dziękuję wszystkim za przybycie na moją galerię pod tytułem Z Marią Konopnicką pod niebem Kalisza. Do widzenia!